Witamy na pokładzie Ogórka, Ogórkiem z OzN, bo Klüh nie wykluczać, kolejnego gościa,
Pasażera.
Przemka Świercza, trenera mentalnego i trenera biznesu.
<laughs> Dzień dobry, dzień dobry.
Przemku, opowiedz więcej o sobie, bo nie chciałabym nic ująć.
Ojej, nie, ja nie lubię mówić o sobie, ja zawsze wolę słuchać, więc jak mówisz mi, że mam opowiedzieć o sobie, to może powiem o swojej pasji, w sensie o tym, co tam gdzieś w ostatnim czasie też bardzo mocno jest może w mediach i też słyszalne, wybrzmiewa, to jest Amp Futbol.
Oj, wybrzmiewa.
Jesteśmy świeżo upieczonymi mistrzami Ligi Mistrzów wraz z klubem Wisłą Kraków, Amfutbolową Wisłą Kraków, więc to jest taki czas tej radości, euforii i zadowolenia i myślę, że też promowania tej dyscypliny, jaką jest Amp Futbol, ale też myślę, że promowania w ogóle sportu osób z niepełnosprawnością i myślę, że przez ten puchar, przez ten turniej i przez to zwycięstwo pokazujemy, że czy to bez nogi, czy bez ręki, czy jakakolwiek inna niepełnosprawność, to te marzenia można spełniać.
No jak ty mówisz, że nie masz nogi, a wyglądasz, jak to wszyscy zawsze mówią, normalnie.
<laughs> Ojej, ja strasznie nie lubię tego słowa normalnie.
<laughs> Tak, ja też, bo mówię, je używam prowokacyjnie.
No, tak, to dziękuję, że tego tak prowokacyjnie używamy, bo a propos słowa normalnie, to tak jak obserwuję też swoje dzieci i też gdzieś tam relacje rodzic, dziecko i często pada takie zdanie, czy to od nauczyciela, czy od rodzica, no, do dziecka, no zachowuj się normalnie, albo zachowuj się grzecznie.
Tak, względne.
Normalnie, grzecznie, czyli jak?
Mhm.
Więc nie wiem, czy ja wyglądam normalnie, czy nie. Natomiast tak, dzisiaj jestem na protezie, to jest coś, ta moja noga robota, która umożliwia mi funkcjonowanie na co dzień. Natomiast są też takie momenty, czy to uprawiając amfutbol, że poruszamy się na kulach, ale wracając do protezy, tak, ona pomaga, pozwala funkcjonować, pozwala czy to spełniać się zawodowo, czy też prywatnie, zawsze ta noga jest potrzebna, bo wtedy te ręce są wolne i można funkcjonować. Też czy prowadzić auto, czy jeździć na nartach, czy realizować te wszystkie swoje pasje, oprócz amfutbolu, bo tutaj protezy zdejmujemy, ale tak, mam tą protezę i bardzo dużo ułatwia.
Mhm. A ile lat już spełniasz się zawodowo i też w realizacji swoich pasji jako osoba z niepełnosprawnością?
No można powiedzieć, że moje życie na jednej nodze zaczęło się, tak szybko liczę, no tak, ponad 15 lat temu, w 2009 roku. To był taki moment wypadku i ten moment przejścia z dwunożnego na jednonożnego i z osoby pełnosprawnej stałem się osobą z niepełnosprawnością.
Ale to też jakby to, że straciłem nogę, nie powstrzymało mnie od takiego zawodowego rozwoju. To znaczy gdzieś cały... Może tak, pomyślałem sobie, że skoro już nie mam tej jednej nogi, to zrobię też z niej atut, zrobię też z niej korzyść. To znaczy pokażę też sobie i pokażę jakby swojemu takiemu światu, który jest wokół mnie, że na tej jednej nodze można żyć, można się spełniać zawodowo. I zacząłem też opowiadać swoją historię wypadku podczas też wystąpień motywacyjnych czy inspiracyjnych. I też większą jakby taką swoją koncentrację skierowałem na pracę w obszarze szkoleń biznesowych, kompetencji miękkich. Też wiedza, którą mam, doświadczenie zawodowe, ale też to, w jaki sposób ja poradziłem sobie z niepełnosprawnością, radzę sobie z niepełnosprawnością, to daje sobie też takie prawo do tego, żeby się dzielić z tym z drugim człowiekiem. Oczywiście od razu jest taka mała gwiazdka, że to, że ja mam takie doświadczenie, to nie znaczy, że to jest jedna uniwersalna prawda, tylko jest to mój sposób na życie.
Tak.
Jeśli mogę kogoś tym zarazić, albo ktoś z tego weźmie coś dla siebie, to tylko to jest, myślę, że wartość dla świata. Ale sobie też o tym myślę, że w kontekście już ogólnie osób z niepełnosprawnością, że ważne jest to, żebyśmy pomimo tej niepełnosprawności nie zamykali się w tych czterech ścianach. To znaczy, żeby cały czas pamiętać o swojej wartości jako o człowieku. To, że mamy życie z niepełnosprawnością, to nie znaczy, że moje życie jest gorsze, to nie znaczy, że moje życie się kończy. Wręcz przeciwnie, myślę, że to życie jest dużo bardziej wartościowe, dużo bardziej z takim przesłaniem, z taką wartością.
Powiedz mi, czy potrzebowałeś jakiegoś takiego czasu na akceptację swojego nowego wyglądu, nowej rzeczywistości, nowego siebie?
Myślę, że w jakimś stopniu tak. Aczkolwiek ja nie odbieram siebie jako kogoś nowego, jako kogoś innego. Nie postrzegam też swojego wypadku jako z drugich narodzin, albo że moje nagle życie zamieniło się o 180 stopni w drugą stronę. Nie, po prostu wypadek był, jest tak samo ważny w moim życiu jak na przykład narodziny córek, czy ślub, czy śmierć taty, czy też inne wydarzenia w życiu, które gdzieś tam mocno mnie ukształtowały, ale no, jestem bez nogi, natomiast no, mam drugą nogę, mam cały kręgosłup, mam głowę, więc to i mam te swoje myśli i ten swój światopogląd, więc to cały czas jestem ja, tym samym Przemkiem. Oczywiście takie wydarzenia jak czy wypadek, czy inne w jakiś sposób kształtują nas, wzbogacają, pozwalają wyciągnąć naukę od życia, zdobyć doświadczenie i niewątpliwie wypadek nauczył mnie wielu rzeczy. Też myślę, że Gdzieś tam pokazał mi, dał mi takie doświadczenie życiowe i to na pewno mnie w jakimś stopniu zmienia, ale cały czas myślę, że jestem tym samym Przemkiem, który, można powiedzieć, na dwóch nogach chodzi po ziemi. <laughs>
Który wcześniej sprzed wypadku.
Tak.
A powiedz mi, czy ta, znaczy dla mnie to jest takim łącznikiem, ale wolałabym się dopytać u źródła. Czy w takiej szybkiej samoakceptacji pomogło Ci, że już dużo wcześniej miałeś w sobie takie zalążki, znaczy byłeś też i sportowcem, byłeś aktywny sportowo, a wszystkie osoby, które znam aktywne sportowo, są zdeterminowane, mają wiele takich, szybciej się odbudowują, są bardzo aktywne.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czy być może ten wcześniej uprawianie sportu sprawiło, że szybciej zaakceptowałeś ten stan, który dla Ciebie no, nie jest, niekoniecznie się różni?
Mhm. Myślę, że tak. Ja w ogóle wychodzę z założenia, że sport jest genialnym takim narzędziem wychowawczym. Już jak pracuję też z dziećmi, to zawsze gdzieś tam pokazuję, że poprzez sport naprawdę kształtujemy swoją osobowość, swój charakter, kształtujemy samego siebie. No, sport uczy nas dyscypliny, sport uczy nas pokory, sport uczy nas radzić sobie ze zwycięstwami i z niepowodzeniami, sport uczy nas takiej cierpliwości i konsekwencji. I myślę, że w mojej sytuacji, po tym wypadku, te wartości właśnie ze sportu na pewno dużo pomogły. Potem też już z takiego fizycznego aspektu, sam fakt, że gdzieś tam o to ciało udało mi się zadbać przed wypadkiem, to potem jak już stajesz na jednej nodze, to jednak te mięśnie są silne. One pozwalają ci się utrzymać na jednej nodze, pozwalają ci się łatwiej nauczyć chodzić o kulach, łatwiej się dostosować do chodzenia o protezie, a jeżeli tutaj nie masz trudności, to potem też przekłada się na twoje postrzeganie rzeczywistości i to też ma wpływ na to, jak funkcjonujesz już właśnie na protezie czy o kulach. Ale myślę, że tak, właśnie taka cierpliwość, ta pokora, ale też myślę, że dużo, dużo mi pomogła wiara w Pana Boga po wypadku. To było coś, co gdzieś tam trzymało mnie w takich ryzach i te myśli, które pojawiały się w głowie, one nie szły w kierunku smutku, tęsknoty za życiem na dwóch nogach, tylko bardziej w kierunku takiej wdzięczności do Pana Boga, że mam to swoje życie, że mogę się budzić na nowy, kolejny dzień, że mam tą nogę lewą, że tylko prawą straciłem, ale że mam też protezę, że mam kulę, że mam bliskich, czyli takie ukierunkowanie na tą wdzięczność za to, co mam, a nie ten smutek za to, czego nie mam.
Tak, zadam teraz pytanie, bo ty się wypowiadasz, a mi tam po prostu myśli szaleją, szaleją, dużo się w mojej głowie dzieje. I też jesteś i reprezentujesz i świat biznesu, bo też jesteś przedsiębiorcą.
Tak, prowadzę własną działalność, jestem trenerem biznesu i tutaj też współpracuję z dużymi, średnimi, małymi firmami właśnie w obszarze szkoleń. Zachęcam, zapraszam też właśnie do współpracy w obszarze czy to odporności psychicznej, czy budowania zespołów i też komunikacji pracowników, bo to są takie moje obszary, w których się specjalizuję. I też to znowu to doświadczenie sportowe przekładam właśnie na świat biznesu, bo uważam, że to, czego uczy nas sport, będąc sportowcem, czyli znowu niepowodzenia, ale wygrane mecze, trudy, zmiany, realizacja celów, tak, determinacja, konsekwencja, to wszystko to, co jest w sporcie, można przełożyć na świat biznesu. I biznes to bardzo chętnie bierze, bo ci pracownicy, którzy na co dzień są zamknięci w biurach, przy biurku, przy komputerach, często zaszufladkowani w tych biznesowych celach, targetach, wszystkich zebraniach, kolach, jak zwał, tak zwał. Potem jak przychodzą na warsztaty, ja poprzez świat sportu pokazuję im, jak można sobie radzić z pewnymi rzeczami i oni to potem biorą na świat biznesu i mówią, kurczę, to się sprawdza. Aha, to może tak. A, bo ja nie wiedziałem, bo tutaj cały czas takie korporacyjne myślenie, a tutaj takie wartości ze sportu i one nagle fajnie, fajnie jakby przynoszą efekty. Więc tak, jestem przedsiębiorcą na tyle, na ile umiem, ogarniam. <laughs>